O, marchewka z zombiaka wyszło? Od kiedy to... W... O kiedy marchew weszło do zombiaków? Ja chyba... To chyba coś nowego doszło do Minecrafta, widzowie. Bo, bo z zombiaków nigdy marchew nie wypadała. No to trochę twórcy Minecrafta zmieniają. Bo ze zombiakami wypadł ten marchew, widzowie. Zgniłe miejsce tu jest było, a i marchew ze zombiaka wyszło. Marchew. Mar.